Mamy tutaj schronisko. Co? Ale żeby mamy tutaj skrzynkę? Co? Ale że tutaj się to wcześniej było. Bo ja naprawdę ostatnio ciągle nie mogłam znaleźć tego schroniska. No więc nie jestem pewna, czy to było, czy nie. Ale pewnie teraz dodali, bo w wcześniejszych update'ach nie wydaje mi się, że powinno to być. No ale dobra, tutaj oczywiście moim zdaniem było też... To jest podejrzane, że tutaj mamy nadal zostawione tę halloweenową część. Właśnie ten ale cmentarz. To jest... Mamy nową pogodę, tak? Pada śnieg. O nie. Dobra, bandaż, papa. Trochę dziwnie. Boję się, że ognisko nam ugaśnie, bo nie jestem w stanie jakby opanować tego ogniska. Bo jestem bardziej przejęta innymi rzeczami niż w ogóle ogólnie grą. Wszystko tu jest takie fajne, piękne, ładne, normalnie. W ogóle te lampki, to wszystko normalnie. To tak pięknie wygląda. Tutaj mamy skarpetki. Bandaż, dobra. Tutaj byliśmy? Chyba nie. Czy tak? Nie no, byliśmy. Ale co to jest? Do tego możemy wejść. Dobra. Nie? Możemy? A tutaj! Czekajcie, czyli to jest tak jakby fajne schronienie.
Tu robi mamut. Proszę bardzo. Ale możemy już tego zamknąć. Panie mamucie, co pan tu robi? Ale fajnie. Uhu. Fajne, bardzo fajne. Tak samo było w tym update'cie Święta Dziewczynienia. Też to właśnie były dekoracje w domkach i mamy 10 monetek. Ja sama nie wiem, skąd miałam te monetki w sumie. No, nie do końca pamiętam, żeby zbierała jakiekolwiek monetki, ale pewnie po drodze gdzieś jakoś. <coughs> To jesteśmy atakowani? Ale chyba nie. Co to jest? Czemu tu pada deszcz? Że wszędzie? Nie, tylko tu pada deszcz. Okej. Nie wiem, co to ogólnie jest. O co tu chodzi, ale dobra. Czekajcie, tu byłam, teraz tutaj. Tu mamy akurat prezencik, bardzo fajnie. Uuu, kanister z paliwem.
I co to jest? Kolejna struktura, w której nie wiem, o co chodzi. Jezu, ja zaraz głodu umrę. Mocy. No nie zabiję sobie mamuta. Czemu tu są wszędzie mamuty? Jezu. O nie. Ty, no i ginę. Nie, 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 nie. Dobra, mamy to. Nie umarłam. Nie umarłam. Halo? Dobra. Dobra, już mamy 15 monetek. Dobra, czy my możemy jakoś mu pomóc? Dobra. Chodźmy sobie szybko tutaj. Po amunicję. Jeszcze tam coś było. Nie, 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 nie. Ach, dobra. Bo ja chcę zobaczyć jelenia, ale nie mogę, nie mam takiej okazji, żeby go znaleźć. O? Halo? Nie ma. Tam. <gasps> Ale słodki! Widzicie to? To słodziak. Nie. Znowu. Jezu, w ostatnim momencie.
Mam 30 monetek. Dlaczego tu jest 7? Proszę bardzo, czy to będzie 6, 7? O nie. Dobra, idziemy sobie kupić albo sanki, albo łyżwy. Chyba sanki by było lepsze, nie? Ale ja na razie kupię łyżwy. <gasps> Uuu. I chodźmy pomóc temu elfowi. Nie pamiętam do końca, ale chodźmy po prostu przetestować to. Te łyżwy po prostu. O, uuu, ale fajnie. Dobra, znowu jedzonko, znowu głód, znowu głód, znowu jedzonko. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra. Chodźmy uratować elfa. Dobra, ło, halo. No, dobra. Mamy to, teraz chodźmy temu pomóc. O nie. O nie, jedzonko. I ogólnie ten odcinek będzie miał dwie części. Ale ogólnie to będzie tak jakby, że ja nie robię żadnego przerywnika. Tylko właśnie ja muszę zrobić to na dwie części. Ale będzie to dzisiaj te dwie części, dlatego po prostu u szpital. Ale głodna.
Nie. No niestety. No niestety, ale tak na pewno na 100% będzie trzecia część, kolejny odcinek z 99 w lesie, dlatego że bardzo fajny jest ten update, więc widzę, żegnam się z wami. Bajo.